Siemaneczko, widzę, witam na kolejnym materiale oczywiście z G4 Skinsa. Klasycznie przed rozpoczęciem wybierzemy sobie zwycięzcę, który wygra skina. Także zwycięzcą jest Kamilek, super odcinek o 14, no to trochę ci się pospało, bo chyba o to pytałem wtedy. Także cóż, ty jesteś zwycięzcą tego skina, mamy ciebie. Jest subskrypcja publiczna, także skina mogę rozdać i osoba z ostatniego odcinka, którą zaprosiłem do siebie tutaj na odcinek, niestety nie odpisała, nie napisała do mnie na Discordzie, nie skontaktowała się. Także będę musiał niestety zrobić rerolla. Także dzisiaj w tym momencie jeszcze oprócz tego losowania na skina, sekundę jeszcze potwierdzę. Oczywiście skinek jest potwierdzony i oprócz jeszcze tego losowania zrobimy sobie losowanie, niech będzie z tego samego materiału zrobimy sobie losowanie na osobę, którą zapraszam tutaj serdecznie do mnie i będziemy kręcić jakiś fajny proficik. Czekajcie, odświeżymy sobie to. Weźmiemy sobie oczywiście z tego filmu.
Widzowie,
Z tego filmu weźmiemy sobie oczywiście linka i zapraszam osobę. Łukasz, o 10 wstałeś, także zapraszam Ciebie tutaj do mnie na odcineczek. Skontaktuj się ze mną na Discordzie, tak będzie najprościej, albo na moim serwerze, link oczywiście w opisie, albo na moim Discordzie, na priv możesz też napisać tutaj i tutaj będę dostępny. Także co, mam nadzieję, że dzisiaj krótszy wstęp. Przypominam oczywiście jeszcze o moim kodziku, kodziku Matuszyst, który daje oczywiście tym razem 15% doładowania z racji z nową promocją i przypominam o tym, że strona jest do osób pełnoletnich i skiny, które wpłacacie w tym momencie od razu przychodzą na wasze konto, większość tej wartości, także polecam zapoznać się właśnie z tą nową promocją. A my co? Zaczniemy sobie klasycznie naszym klasyczkiem, a dajmy sobie, ostatnio zrobiłem taką bitwę na trzech w Underdogu i dała naprawdę bardzo ładnie. Także zobaczmy, jakoś nie jestem przekonany jeszcze dalej do tych rapanujów, osobiście skrzynka, no taka kurczę... Co mam powiedzieć, taka piąte przez dziesiąte, bo jak sypnie, no sypnąć potrafi, ale te procenty na te dobre dropy są naprawdę niskie, ale zobaczmy, może tym razem. No, czyli tak jak zwykle, dobra, czyli jednak trzeba było grać nasze gwizdaczki ukochane. A jednak jest Death Strike dla Ginolda, no i teraz pytanie, czy zrobimy... O, jo, pięknie! Jeszcze Containment Breach za kafla, ty! Okej, dobra, nieważne, chciałem powiedzieć już narzekać, chciałem już narzekać, a udało się wykręcić praktycznie szóstkę z tej bitwy, także to bardzo mocny start. No i co, dzisiaj trzeba będzie jakieś skinki dla was powypłacać. I oczywiście dla osób, które jeszcze brały udział w tym giveaway, w tym konkursie na tą AWP, który odbył się ostatnio, trzeba będzie coś powysyłać. Parę tych skinów, także piszcie do mnie na priv osoby, które brały udział. No i co? Zróbmy sobie w takim razie następną bitwę, dajmy sobie trochę kocicy. Ja ostatnio się czaiłem na jednego skina, tylko już zapomniałem, z jakiej skrzynki on leciał, ale dobra, może coś ciekawego uda się wydropić. Dobra, zróbmy sobie taką bitwę na start, znaczy na start, na drugą bitwę. Trochę dużo tych kocic jest, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Tym razem dwóch standard, za trójeczkę bitwa, także dobra, także mocna.
No możemy się trochę pobawić z racji, że przed chwilą wygraliśmy naprawdę fajny hajsik. Tu widzę na prawo kałaszek za 120, także nieźle. Przepraszam, także nieźle. No teraz lipa. Grafik. No z grafika niestety nic nie wylatuje. No i dobra, teraz jakiś kukriarz. No nie, no na prawo, mam nadzieję, że nie drogi. Dobra, chociaż 1200 to nie jest jeszcze aż tak dużo. No dobra, no dla nas w końcu coś. No jak na razie jest mega lipa. Dobra, może teraz z kilowata jest kukri, tylko bardzo tani, za 1000. No i pytanie, czy teraz jesteśmy w stanie jeszcze coś dropnąć. Nie jest Nomad na prawo. I niestety ta bitwa porażką się okazuje, ale szczerze nie była ona jakaś za drogi. I zagrajmy na trzech w terminalu. Niech będzie trzech terminal. Bo wydaje mi się, że o, i to sobie wypłacimy dla was. Proszę bardzo. To już sobie jednego skinka dla was wypłacimy, który będzie dla osób, które brały udział. Ja to sobie w międzyczasie na drugim ekranie. Mam nadzieję, że mi się Steam odpali na drugim. No niestety nie. Oj, nic nie przesłoniłem, dobra. To zaraz sobie to ogarnę. Dobra, Steam, proszę mi tutaj, wrzucę sobie go na drugi ekran. Skinek właśnie w tym momencie przyszedł. Także go sobie szybciutko potwierdzę. Dobra, no niestety, sorry, zasłonię wam troszkę. Zasłonię wam troszkę. Czy coś wyleciało? Jak na razie średnio. Jak na razie mega lipa, bo tylko jeden aug. No, teraz ładnie. Dwa skiny, trzy w sumie łącznie, dla mnie dwa. No ale fajnie, okej, jest w końcu coś wartego uwagi. No o tym właśnie myślałem, żeby poleciał jakiś dobry nóż. Tutaj mamy terminala. Ej, ładnie, okej. Mamy ładną podbitę już w tym momencie. Bitwa się na pewno zwróciła. Jeszcze Atomic Alloy dla Ginolda, także nieźle. No i zobaczmy, mam nadzieję, że tego terminala uda się ustrzelić. No będzie naprawdę dobrze. Jeszcze teraz Luxurka jakby rzuciła naprawdę jakąś bombą. Ja będę zachwycony. Druga skrzyneczka, no nic, dobra, może teraz coś dla mnie, a jak nie, to chociaż losowanie, żeby się udało wygrać. Proszę. No niestety nie ma nikogo, czyli jest losowanie, Luxurka jak zwykle zawodzi. No, a tak jak widzę, że ani standard, ani underd by tu nie oddał, ale terminal na szczęście oddaje. Nie ma tutaj dużego zwycięstwa, bo tylko 1400, ale i tak moim zdaniem, jak na to ryzyko oczywiście, które ponosiliśmy z procentóweczkami. Tak moim zdaniem naprawdę, naprawdę dobrze. No i dzisiaj widzę, że tak nie możemy się zdecydować, czy my chcemy wygrywać, czy przegrywać. Jedna bitwa taka, druga taka. No i mamy tylko i wyłącznie dwójkę profitu. No trzeba to trochę podkręcić, także wydaje mi się, że zrobimy sobie nawet całkiem grubą bitwę. Może nie zaczynajmy od Desert Hydry, zacznijmy od czegoś spokojniejszego. Dopiero teraz dwie Desert Hydry, no i walnijmy na koniec Fire Serpenta. I tą bitwę zróbmy w dwóch na underdogu. Wcześniej zrobiłem dwóch standard, przegrałem, no to teraz dwóch underdog. Zobaczymy. Mam nadzieję, że teraz bot na prawo wywali naprawdę kosmiczne dropy.
Nie zliczę, która to już bitwa na Pago, po prostu ten bot chyba mnie prześladuje. I to chyba będzie tytuł tego odcinka. Bot Pago mnie prześladuje, bo cały czas mi się do bitew dobija. Jak jest to losowanie, za każdym razem jest ten bot Pago. No ale jak na razie to nic nie wyleciało ciekawego. Może teraz Snake Camo, no okej, no jest to jakieś 600 zł, całkiem spoko. Może teraz Desert Hydra coś na prawo. Jest Twilight Galaxy. Także bot Pago już ładnie wychodzi na prowadzenie, ale tutaj jeszcze chcę coś zobaczyć. Pięknie, dobra. Teraz proszę o coś takiego prawo, lewo, dobrze, żeby ładnie to podbić. No niestety Fire Serpent absolutnie zjebał się. No i powiem szczerze, że ten profit taki mizerny bardzo przez to, bo najmocniej na tą skrzynkę na końcu liczyliśmy. Mi też szczerze nic nie wyleciało, nawet z tych Dicey na start, także no powiem szczerze, że taka mizerna bitwa. Bot Pago nie przyniósł mi dobrobytu. No to dobra, no to co? Spróbujmy sobie. Może Bioactive'y, dawno Bioactive'ów nie było. Bioactive'y, 3 Goldsony, 3 Mastery. Dajmy sobie 3 Hydrotusy, no i walnijmy sobie na koniec za mocno skutego i Pyrexa. Bitwa za trójkę. Ja bym poszedł za ciosem, zagrałbym jeszcze raz tego Underdoga, bo tak jak zauważyliście nawet na live, na Underdogach mam największe winy <laughs> na tej stronie. Także zobaczmy, może tym razem będzie to bardziej okazalsze. Bardziej okazałe chyba się mówi, bardziej okazałe, no. No jak na razie okazale dropię ja, bo jest 500 zł na lewo. Na Underdogu to nie jest zbyt fajna informacja. Drugi Bioactive no już taki bardzo mizerny. Trzeci. Okej, jest ładnie, jest ładnie, bo jeszcze na prawo 600 zł doleciało. Na środek Hyper Beast. No i powiem szczerze, może być. Teraz byleby nic nie dropnąć. Coś tutaj, ale zauważyliście, że na tym nowym komputerze wszystko tak ładnie, płynnie chodzi. Dobra, te itemki się przed sekundą bugowały troszeczkę, ale nie ma jakichś opóźnień, nie muszę nic odświeżać, także wydaje mi się, że to nie była moja wina, tylko, czy nie była wina G4, tylko mojego komputera. Niestety dostajemy nóż za kafla, także szanse na zwycięstwo tej bitwy są już bardzo małe niestety. Mam nadzieję, że może chociaż jeszcze tutaj coś ładnie podbije dla tych botów. No jak te naklejki, kurwa, taka tragedia, że to szok. Żadna naklejka warta więcej. Dobra, powiedziałem, dobra, nie wiem, co się tutaj stało. Takich lagów jeszcze, takiego buga jeszcze nie miałem. No i kurna, dostajemy Asimowa. No będzie ciężko, no ja liczę jeszcze, tam mam malutką nadzieję. A WP boom na prawo, no jeszcze tylko jakby bot next coś dropnął teraz za mocno skutego. Nie, Monster Mashup dla nas i to nie będzie na pewno zwycięstwo. Już jestem tego przekonany. I mamy chyba najwięcej. No niestety najwięcej, czyli trzeba było jednak zmienić ten tryb, iść za standardem. Tylko że powiem szczerze, że bitwa jak za 300 to naprawdę jest tu bardzo średnio, bo tutaj nawet nie jest razy 2, a bitwa na 3 graczy, także mega lipa. Dobra, to co? Zróbmy sobie w takim razie ostatnią bitewkę na dzisiejszym odcinku i zagrajmy, no nie no, może nie wabank, ale Ale naprawdę grubo. Mam ochotę na grubasa za około piątkę, szóstkę zaryzykować. Dajmy sobie dwa Neptuny, dajmy sobie jeszcze trzy razy gacie. Glovesy, dajmy sobie Space Volcika i na koniec zagrajmy Meduzą. Może trochę przesadzam, może trochę przesadzam. Tak, no to już dalej jest troszkę. Dobra, dobra, let's go. I spróbujmy Underdoga. Jednak tego Underdoga chciałbym zagrać po raz kolejny, ponieważ przed chwilą Underdog nie oddał. Zmieniłbym to na standard, ale czuję, że jednak Underek będzie lepszy. Mam przynajmniej taką nadzieję. Neptuny mi nie dają, także jestem spokojny na pewno o tą skrzynkę. Okej, piękny początek. 500 zł dla bota Nexa. No powiem szczerze, że jak na razie jest bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo ładny komplecik Asimowu tutaj dla bota. I jeszcze Ocean Foamy z Neptunów, także jestem w szoku. Jak na Neptuna i moje dropy to naprawdę jest nieźle. I Neptuny, powiem, nie najgorzej, nie najgorzej. Gacie. Ohoho, Midnight Lily jeszcze dla bota Nexa. No jak na razie wygląda to superancko. Superancko to wygląda, drugie gacie już nie takie szczęśliwe. Teraz ładna podbitka z glovesów. Overtake'i dla mnie, no to powiem szczerze, że glovesy się tutaj popisały. Space Volcik. Masterpiece na prawo, trochę droższy. No i proszę teraz, panie Meduzo, ja wiem, że ty potrafisz, ale nie tym razem. Okej, akceptowalny drop, mamy zwycięstwo, nie jakieś, no nie było dzisiaj jakiegoś spektakularnego wina, ale powoli, na spokojnie i udało się chyba wyjść na delikatny plus, ale no to jakoś tak średnio, no, nie było dużych winów, więc przy każdej porażce dużo traciliśmy. Czy jest tutaj jakiś ładny skin, którego bym chciał sobie wypłacić? Nie, nie, nie ma takiego ładnego skina w sumie. Nie ma jakiegoś ładnego skina. Mamy 12. W sumie ja bym poszukał czegoś ciekawego. W sumie ja bym poszukał czegoś ciekawego dla siebie. Na razie powypłacam może troszkę itemków dla was. Dobra, no i poznajdywałem trochę... A, niedostępne są w większości te skiny. Dobra, to te skiny będą na razie czekać w moim EQ. No i to będą skiny dla właśnie osób, które brały udział w tym tamtym giveawayu. No i co? No i ja będę się z wami żegnał. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, zostawcie lajka, zostawcie suba, używajcie mojego kodu na G4 i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Siemaneczko.